Pyszne. Siemandero w niedzielę. Dzisiaj do wody z Simpsonem i może duży Zbigniew dojedzie. Ale zobaczymy. W praniu wyjdzie. Ale jest sztorm i leje. Do zobaczyska w morzu.
Patrzymy z tej mańki. Jak, Sławek, sądzisz? Lecim tu czy dalej? Lecim dalej, na koniec <clears throat> od za cypel. Najwyżej tu przyjedziemy, jak tam będzie gorsze falowanie. Tak wieje, że nawet siebie nie słyszę. Pod prąd, panie, pod prąd jedziesz tą Mazdą. Pouczamy jak na razie, nie? Wejście numer 8. Pice. Jest sygnał. Nie widzę, gdzie coś jest. Jest aluminium. No i co? Nie, pinion. Jeden grosik. Tak jest. Jaki ładny. To był aluminium. Stopek, a tu jest jakiś ładny sygnał. Jaki ładny. Bo wyje. Nie ma fal. Chyba głęboki sygnał. Wyłaź. Nie, chyba to będzie coś złomiastego. Wykopię, pokażę, bo wieje. Wykopane. Taki śledź. S39. Co to znaczy, nie wiem. Ale porządny śledź. Nie śledź. 10 groszy. Miodzio. Jest kolejne 10 groszy. Nie, tu 20. Na bogatości. Spodziewał. Dwa ziko! 200 groszy na jeden rzut. Miodzio, miodzio, miodzio. Jeszcze jest sygnał obok. I patrzymy. Oby to była złotówa. W najgorszym przypadku może być 10 groszy.
Albo nic nie wykopane. Chyba nie wykopane. O, brzmi na złotówkę. Byłoby miło. Jest 10 groszy. 210 groszy obok siebie po raz pierwszy. I git. Jest pieniądz. 20 groszy. Widziałem go. Widziałem pieniądz. Chciałem 50 groszy, a jest 100 groszy. Ale wywalczone. Miodzio, miodzio, miodzio. Takie cudo. 99,5% aluminium. Git. Co to jest? Świeczka. Patrzcie na to. Świeczka. U Odyna we Włoszech są prysznice, a w Rewie, czyli w polskim Miami, są brodziki nad morzem. Jeszcze kabina i można się kąpać. Maleństwo. Jakaś nutka na łańcuszku. Widzę kawałek blachy. Miedziuszka. Liczy się. Takie ostatnie sygnały już. Dobijamy do brzegu. Dzisiaj za długo też nie będziemy. Ale liczy się wypad. I co wykopałem? Czy nie wykopałem? Chyba wykopałem. Albo i nie.
Morsy za chwilę wbijają do wody. Twardziele. Nic nie, jest 10 groszy. Tada. Twardziele. Myć sprzęt, bo wychodzimy i przed chwilą puchę wykopał z 30 centów, a teraz 5 ziko.
No głęboko.
No panie, za 39 centów.
No 20.
Pokaż 500 groszy na odchodne. <laughs> Super.
Elegancko.
Elegancko. Git majonez, gratulation. Ostatni sygnał, 10 groszy. Czekam na Sławka i się zwijamy. Było sympatycznie. Jak zawsze. Bumach. Sławka fanty. Samorodków nakosił, plomby jakieś, guziki i inne rzeczy. W monetach masz około 7 zł, 10 eurocentów, kawałek telefonu albo coś. I śmieci gdzieś tam ma w torbie. U mnie aluminiowo też jest. Nawet ołów się trafił. Taka nutka na łańcuszku. Ona była pink, ale się trochę jej zeszło. W monetach mam 3,20, jakieś 3,80. Też jakąś część taką mam, nie wiem co to było. No i ten śledź 39. Obstawiamy, że to jest data produkcji tego śledzia.
To raczej.
Ale już chyba już jest po tym, po terminie, nie? Także było miło.
Fajnie.
Potuptane w słonej wodzie. Pozdrawiamy i do następnego. Hejka.